Ale zabawny moment. O, ktoś przyszedł. Nie przyszedł, a przyleciał. To Emma wróciła z wakacji. Cześć wszystkim. Cześć. Coś wam przywiozłam. Magnesy. Ten jest dla ciebie. Okej. A ten dla ciebie. Niezbyt gościnna Lili. Co to niby jest? Ach, no tak. Prezenty im się nie podobają. Tylko spójrzcie, jacy wybredni. Ale mam coś jeszcze. O tak, to im się z pewnością spodoba. I znowu ktoś przyszedł w gości. O, to przecież gorący meksykański amigo. Mamy sombrero, wąsy i marakasy. Niezła zabawa. Aż chce się tańczyć. Co się z nim dzieje? Andy, poczekaj. Tak zdecydowanie lepiej. Świetnie, dzięki. Ja też doskonale bawię się z moimi nachosami. Spróbujmy. Ogień! Płonę! Napij się jak najszybciej. To jakiś horror, jakbym się ognia napił. Z papryczką? A to ciekawe. Nie spodziewałam się tego. Gdzie jest Lili? Nie wiem. Jak ja kocham wszystko, co pikantne. To po prostu wspaniałe. Oj, nawet jak na to patrzę, to mnie pali. Ale mi to Meksykanie. Dokąd polecimy? Tutaj.
Konnichiwa, Andy.
Świetnie wyglądasz, Emma. Pasuje ci. Chcę już jeść, jeść, jeść. Lili jest bardzo głodna. Proszę, to wasza kolacja. Wow. Czy to się w ogóle nadaje do jedzenia? Pałeczki dla Andy'ego.
Jak się za to zabrać? Stój! Masz tu swoje pałeczki. Smacznego! Najważniejsze, żeby nic nie zgubić. Bardzo smaczne. Okej, spróbujmy. O nie, to nie dla mnie. Dodamy trochę wasabi. Właśnie tak. Wasabi! O tak, uwielbiam wasabi. Ostre! Bardzo ostre! Ostre? To zdecydowanie coś dla mnie. A wasabi bez sushi jest jeszcze smaczniejsze. Wow. Czy ona w ogóle rozróżnia smaki? A teraz pojedziemy o tutaj. Wow, Francja! Ekstra! A co z naszą kolacją? Oj, oj. To Mim, wow. Cześć.
Bonjour.
Proszę, oto wasze croissany. I oczywiście kawa. Stop! Co się dzieje? Nie rozumiem.
Excusez-moi.
Świetnie! Teraz się udało. Ale obrzydliwe. Smakuje fantastycznie. Z kawą też jest coś nie tak. Co za aromat. Zdecydowanie nie. Niesamowite. A może spróbuj z cynamonem? Nie, dziękuję. A może trochę papryki? Tak, wspaniale. Dodamy. O, właśnie tak. Co się stało?
Nie wiem. O tak, co za ostry, korzenny zapach i ten smak.
Merci, merci.
Z nią najwyraźniej jest coś nie tak. To na pewno. Och, jakie to jest pyszne. Co za smak, co za smak. O tak, właśnie tam. Wspaniale. Nie wygląda to na nic szczególnego. Raz, dwa, kolację swoją za chwilę zjecie. 3, 4, najsmaczniejszą na całym świecie. Burger! Hurra! Palce lizać. Bardzo dziękuję. Baw się dobrze, Andy. To jest prawdziwe święto. Oj, a gdzie on się podział? Lili! Co? Nie, ja niczego nie zabrałam, a już na pewno jakiegoś tam burgera. Mogę dostać jeszcze jednego. Jasne. 5, 6, znowu będziemy burgera jeść. Dziękuję. Jak to? Nie widziałam żadnego soczystego, pysznego burgera. Ups. Lili! Nie martw się. 7, 8, nie zostawimy Andy'ego głodnego. Tak, to jest jakiś cud. Pilnuj burgera. Lili, spójrz na mnie. Możesz to powtórzyć? Ja? Tak uważasz? No dobra. Nie, to jednak zbyt trudne po zjedzeniu burgerów. Chyba się położę. Świetnie. Teraz możemy jeść. Tak? Opa! O tak, świetnie. Co? Co tak pachnie? Tak, co to za piękny zapach. W końcu sama muszę coś zjeść, co? Nie! Nawinę na widelec jak najwięcej. Nie, ja nabiorę najwięcej. Naprzód, mój widelczyku, nawijaj, nawijaj. Znowu oni. A macie za swoje.
O, a to ciekawe. Tak, tam powinno być pysznie. Jestem naprawdę głodny. Ja też. Witajcie, nasi kochani goście. Proszę szybko siadać do stołu. Zaraz was nakarmię. Chodźmy. Widzę, że zgłodnieliście. Opa! A teraz o tak. Niezwykłe. To nie wszystko. Co? Tak mało? Częstujcie się. Smacznego. Bardzo smaczne. Mniam. I to wszystko? Tak mało? No cóż, przepraszam. Mam bardzo małą kuchenkę. Wielka Brytania. Wspaniale. Tak. A gdzie jest jedzenie? Nie widzę. Może tutaj?
Hello.
Wow. Nareszcie. Chodźcie ze mną. Świetnie. To musi być naprawdę pyszne. Chyba wszystko w porządku. A co to jest? Dobra, trzeba użyć nieco więcej siły. Niezwykłe. Stój, poczekaj. Czy mogę dostać jeszcze trochę herbaty?
Yes, of course.
Trzeba jak najszybciej pozbyć się tego jedzenia. Racja. Właśnie tak. Niech tu sobie zostanie.
Twoja herbata, Andy. Dziękuję. To było bardzo pyszne. Skoro wam tak posmakowało, to przyniosłam jeszcze trochę. Nie! Tylko nie to! Spodobało ci się nasze nowe wideo? Jeśli tak, to naciśnij łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, który kraj chciałbyś odwiedzić.